Premier Mateusz Morawiecki zaznaczył, że Polski Ład to program odbudowy polskiej gospodarki po pandemii COVID dziewiętnaście.
Polski Ład to pewna wizja rozwoju. Wizja rozwoju sprawiedliwego i szybkiego. Szybkiego doganiania tych, którzy zawsze gdzieś tam wydawali się dla nas niedoścignieni. Zachodniej Europy, najbogatszych krajów.
Dziesięć projektów Polskiego Ładu, których ustawy mają być przygotowane w ciągu stu dni, to kwota wolna od podatku podwyższona do trzydziestu tysięcy złotych dla wszystkich, emerytury bez podatku, bez kolejek do specjalistów, zniesienie limitów, więcej środków na służbę zdrowia siedem procent P K B, mieszkanie bez wkładu własnego, dom do siedemdziesięciu metrów kwadratowych bez formalności, kapitał opiekuńczy dwanaście tysięcy złotych dla rodziców, program inwestycji strategicznych Polski Ład, dotacje na inwestycje dla gmin i powiatów, większe dopłaty za paliwo rolnicze i wzmocnienie bezpośredniej sprzedaży przez rolników.
Programy inwestycyjne się już rozpoczną. One ruszą już w czerwcu, w lipcu. Wielkie programy inwestycyjne wspierane ze środków europejskich, ale tak naprawdę zebrane w architekturze środków budżetu polskiego.
Program budowy małych centrów nauki Kopernik w całym kraju. Anna Kornecka, wiceminister rozwoju, pracy i technologii, zwraca uwagę na te projekty, które mają bezpośrednie przełożenie na życie Polaków.
Mieszkanie bez wkładu własnego czy dom do siedemdziesięciu metrów kwadratowych bez pozwolenia, ale także jedna z największych zmian zaproponowanych w Polskim Ładzie, czyli trzydzieści tysięcy kwoty wolnej od podatku. Dzisiaj zostało zapowiedziane w zasadzie, że będzie to możliwe do zrealizowania już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Opozycja parlamentarna będzie patrzeć na ręce i oceni projekty ustaw, gdy będą znane szczegóły.
Tutaj nie będziemy totalnie się sprzeciwiać wszystkiemu. Na pewno tak nie będzie, bo na pewno w tym Polskim Ładzie są również takie elementy, które odpowiadają programowi Lewicy i wtedy oczywiście rząd będzie mógł liczyć na, na przychylne przyjrzenie się tym propozycjom, ale na razie no, musi przedstawić już same te konkretne propozycje.
Ekonomista Marek Zuber zwraca uwagę na fakt, że część grup społecznych zyska na zmianach, a pewne stracą.
Ja mam bardzo poważne wątpliwości, czy zwiększenie składki zdrowotnej wystarczy na to, żeby to wszystko móc finansować, czyli i zwiększenie wydatków na służbę zdrowia do siedmiu procent P K B i paru jeszcze innych rzeczy. Te zmiany, które dzisiaj mamy zapowiedziane, one mają iść w kierunku poprawy sytuacji osób, szczególnie tych, które, które zarabiają na poziomie minimalnego wy-, wy-, wynagrodzenia, nieznacznie powyżej tego poziomu, emerytów równie, również oczywiście rencistów.
Część propozycji ma wejść w życie już w drugiej połowie tego roku, reszta ma zostać wprowadzona najpóźniej pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Łukasz Żmuda, Telewizja Republika.
Minister zdrowia.